No, to jesteśmy. pięćset lat pykło na liczniku.
No widzę. Wisła wije się jakoś inaczej.
A gdzie tam? Wije się jak się wiła. Tylko że to tu, to nie tamto skąd ruszyliśmy. W sensie to nie Toruń, tylko stolica.
No jasne. Kraków, dziki jak zawsze. <laughs>
<laughs> Jaki tam Kraków? To Warszawa jest. A tu? Hołd współczesnych warszawiaków dla twojej osoby. Centrum Nauki Kopernik. Wielbią cię tu, chłopie.
Mhm. E, a, a to tutaj?
To jest pracownia przewrotu kopernikańskiego.
Mhm. To też na moją cześć? Od warszawiaków?
Ba, i nie tylko, od Europejczyków ogólnie, a konkretniej z funduszy europejskich. No i dziś łączy się tutaj wiedzę z pasją do odkrywania świata.
To i co robią?
Tutaj powstają nowe produkty, które pomagają doświadczać, poznawać, rozumieć.
A tak konkretniej?
A eksponaty na przykład, o zestawy edukacyjne i scenariusze zajęć.
Zawsze twierdziłem, że ciekawość i potrzeba poznania napędzają uczenie się.
Po mojemu wszystko tutaj napędzają fundusze europejskie. No i potrzeba działania.
Napawa mnie dumą, że pół milenium minęło, a nauka nie poszła w las.
No nie poszła. W większości przypadków przynajmniej. Bo przebąkują co po niektórzy, że Ziemia jest, proszę ja ciebie, płaska. Rozumiesz?
Nie.
Nie rozumiem. Ale fundusze europejskie to ja rozumiem.